Na tym przykładzie pragnę pokazać sposoby wykorzystania programu Coolselector do znalezienia zamienników dla konkretnych sprężarek, które już zostały wycofane. Program pozwala szybko zorientować się w obecnej sytuacji, czy dane urządzenia są dostępne, a następnie dobrać najbardziej zbliżony model sprężarki. Najpierw sprawdzimy, czy dany model sprężarki został wycofany i jakie były jej podstawowe parametry techniczne. Przechodzimy do programu. Wchodzimy w zakładkę sprężarki i agregaty skraplające, następnie klikamy przycisk sprężarki, przeglądamy listę sprężarek i szukamy model HRH038U5. Typy sprężarek pokazywane w nawiasach są modelami wycofanymi ze sprzedaży. Widzimy, że model sprężarki, który poszukujemy, jest wycofany, ale wybieramy go, aby móc sprawdzić jej dane techniczne. Sprężarka zatwierdzona była do pracy z R410A. Ustalamy warunki pracy, dopasowując je do wydajności sprężarki. OK, czyli mamy w tej zakładce wszystkie informacje o sprężarce, którą szukamy, ale niestety jest wycofana, więc musimy znaleźć inną o podobnych parametrach. Kopiujemy zakładkę i sprawdzamy, czy jest nowa generacja sprężarki tego modelu. Mamy obecnie dwie zakładki. Na pierwszej sprężarka, którą szukamy, na drugiej przejrzymy modele, które są dostępne. Patrząc na listę modeli, widzimy, że z kodem 5 oznaczającym napięcie zasilania 230 V 50 Hz możemy rozważyć albo model HRH 036U5 albo HRH 040U5. Sprawdźmy, jakie są parametry tych sprężarek, czyli wybieramy HRH 036U5, kopiujemy znowu zakładkę I wybieramy HRH038U5. Tak, żeby zakładki nam się nie pomyliły, możemy je opisać. Pierwsza HRH038, druga HRH036 i trzecia HRH040. Widzimy, że jeżeli HRH038 ma dopasowanie 100%, to dla tych warunków HRH036 ma dopasowanie 95%, a HRH040 ma dopasowanie 108%. Sprawdźmy teraz, jak sprężarki różnią się wymiarami. W trzech zakładkach ustawiamy tak parametry, aby widoczne były rozmiary sprężarki. Przełączając zakładki, widzimy, że wymiary sprężarki HRH038 i HRH036 są praktycznie takie same. Wartości wysokości całkowitej czy wysokości przyłącza ssawnego i tłocznego w sprężarce HRH040 jest wyższa od pozostałych. Stąd widać, że dopasowanie sprężarki HRH036 wynosi 95%. Wielkość i rozmieszczenie króćców jest taka sama jak w sprężarce HRH038, więc wybór sprężarki HRH036 wydaje się w tym przypadku optymalny. Na koniec możemy wygenerować zestawienie materiałowe tych trzech sprężarek. Dziękuję za uwagę i zapraszam do obejrzenia pozostałych filmów o tematyce Coolselector.